Naprzód lokomotywy!
Prosto do doków, tylko proszę cię uważaj. Chcemy zaskoczyć pana Szyneczkę, kiedy wróci z wyprawy na ląd.
Spokojna głowa! Będę bardzo uważał.
Tylko nie konfetti.
Dlaczego, Dieselku? Myślałem, że każdy lubi konfetti.
Tak, wszyscy lubią konfetti, ale nie w swoim układzie wentylacyjnym.
Tomku, prosiłam cię, żebyś uważał.
Przecież uważałem.
Powinieneś uważać znacznie bardziej, tak najuważniej. Ups, jeszcze tutaj, tylko pamiętaj.
Hej, gdzie się podział wagon z konfetti?
Tam! Za nim!
Tylko uważajcie, inaczej wagon znowu wybuchnie konfetti.
Czekaj! A, Sandra ma rację. Musimy bardzo uważać.
Przecież ja uważam!
O nie! Aaa!
Dlaczego nadal nie wybucha?
A!
No nie, coś takiego to lekka przesada.
<laughs> Za mną!
Chłopaki, obiecaliście, że będziecie uważać!
Ua!
Dzień dobry!
Dzień dobry, panie Szyneczko!
No i niespodzianka! Ha?
Załatwię to.
Ja spróbuję.
Ciężki dzień, muszę zmykać. Pa, pa!
O nie! Co się stało z konfetti?
Nie rozumiem. Wcześniej wystarczyło, że zrobiłem tak.
Nawet nie komentuj.
Wszyscy uwielbiają konfetti.
Konfetti.